to też gdy odczuwają dwie chęci zwalczające się w jednym człowieku niech nie mówią że jedna to walka dwóch sprzecznych umysłów jednego dobrego drugiego złego biorących początek z dwóch sprzecznych ze sobą substancji i z dwóch sprzecznych pierwiastków albowiem ty Boże prawdziwy potępiasz ich i niezbicie przekonujesz że obie są złe gdy na przykład ktoś się zastanawia czy zgładzić człowieka trucizną czy żelazem czy zagarnąć to lub owo cudze mienie, gdy obydwu naraz nie może? Czy rozkosz okupić rozrzutnością, czy z chciwości schować pieniądze? Czy iść do cyrku czy do teatru, gdy w tym samym dniu w obydwu dają przedstawienie? Dodam jeszcze trzecią chęć. Czy popełnić kradzież w cudzym domu, jeśli się nadarza sposobność? Dodam i czwartą. Czy popełnić cudzołóstwo, o ile i taka możliwość się nastarcza? Wszystkie chęci zbiegają się w jednym momencie czasu i równocześnie wszystkie się podąża, czego równocześnie wykonać nie można. Otóż wtedy rozrywają umysł cztery lub więcej sprzecznych chęci wśród takiego mnóstwa przedmiotów pożądania, a przecież niezwykle o mówić o tak wielkiej ilości różnych substancji, podobnie z chęciami dobrymi, albowiem pytam ich, czy dobrą jest rzeczą rozkoszować się czytaniem pism apostoła lub pobożnych psalmów, czy dobrą jest rzeczą rozważać Ewangelię? Na każde z tych pytań odpowiedzą jest rzeczą dobrą. Cóż więc, jeśli wszystkie rzeczy pociągają równocześnie, czy nie rozrywają serca człowieka różne chęci, gdy się on namyśla, co właściwie wybrać? Wszystkie są dobre i walczą ze sobą, dopóki nie wybierze się jednego przedmiotu, ku któremu kieruje się cała jedna wola, która przedtem dzieliła się na wiele. Tak samo jest, gdy wieczność pociąga ku górze a rozkosz dobra doczesnego zatrzymuje na dole. Ta sama jest dusza, lecz nie całą wolą chce tego lub owego i przez to ciężką cierpi rozterkę, gdy jedno mając, mając prawdę na względzie, stawia wyżej drugiego zaś nie porzuca, bo się z nim zżyła.